Powietrze, ma być wyeksponowana pacha. Trudno jest wyeksponować jeszcze biodra, bo się wyjebiemy. Natomiast zaczynajcie przynajmniej od... I przechodzimy za kamerą. Pacha na powietrze, tak jest. I wyjście będzie w tamtą stronę.
Tu w tą stronę.
Słuchaj, dajemy tam susa, jakby to był basen z wodą. Wchodzimy w wodę w ten sposób.
Czyli prostopadle, jakbyśmy chcieli.
Prostopadle, prostopadle. Tak jest. Z uśmiechem.
Muszę się skupić.
Paweł bez obrotu. Nie było, no trochę było uśmiechu, dobrze.
Czyli...
Co to, nasza wina się nie wyginasz? Na razie myśl tylko o powietrzu, żeby się na nim położyć.
No ale chociaż jakieś jedno słowo dobre i już by było lepiej.
No ale nie dałaś mi szansy. Sprawdziłaś pilocik, jest dobre słowo, ale lewa ręka nie działała.
A głowa gdzie ma być? Jeżeli tu mam?
Mam na karku cały czas, no.
Tutaj, tak?
Tak.
I idę w tą stronę.
Nie myśl o tym, że tam idziesz, bo jak tak będziesz myślał, to skręcisz pod pokład. Połóż się na powietrzu.
Czyli mam iść? W tą stronę lecimy.
Zabierz ci grawitacja, tu się na powietrzu połóż. Tu jest to powietrze ważne.
I też patrzymy w tamtą stronę, tak?
Tak.
Tak jakbyśmy po prostu byli płasko, to...
Połóż się na... Tak, Pomóc wam utrwalić, skąd powietrze napływa.
Gdzie jest przód samolotu?
No tutaj, tu jest tu samolotu.
Czyli na płasko? Tak?
I tu jest powietrze. Tu jest powietrze, masz się złapać. Tu jest powietrze, hopsa! O, dobrze. Macie tu fajne wyjście. Dobra, starczy tego, bo się zmęczymy i się pożygamy.
Teraz na bombę, teraz na bombę.
Na bombę teraz, dobrze. Na bombę i tak skaczę.
No ma to sens.
Chodzimy do basenu. Dobra.
Jak to wygląda?